Jasnowidz Jackowski przedstawił tajny plan Putina na Polskę, a także Ukrainę. To zamierza zrobić Putin z Polakami, a także z Ukrainą. Nieprawdopodobna sytuacja, wstrząsająca. Co nas czeka? Czy dojdzie do wybuchu III wojny światowej Sodoma i Gomora? No właśnie dzisiaj przedstawiam wizję przepowiedni jasnowidza z Człuchowa, no ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie dzisiaj przedstawiam wstrząsającą wizję przepowiedni jasnowidza Jackowskiego dotyczącą Rosji, Ukrainy i Polski. Najnowsza praktycznie przepowiednia, która pojawiła się po tym, kiedy w mediach się pojawiły informacje, że Putin wycofuje część wojsk, które brały udział w manewrach wojskowych. No i można byłoby pomyśleć, jaki ten Putin dobry, jaki wspaniałomyślny, że nie chce dążyć do wojny, wycofuje praktycznie wojska. Ale czy rzeczywiście jest to prawda? Czy jest to blef, jeśli chodzi o Putina? Czy jest to tylko zagrywka PR-owa, polityczna? Co prawda on wycofywał, czy wycofuje wojska, które brały udział w konkretnych manewrach wojskowych, natomiast nie wycofa przecież tej dużej grupy wojska żołnierzy, którzy znajdują się przy granicy z Ukrainą, ponad 120 tysięcy żołnierzy. Wyobrażacie sobie, tak duża grupa żołnierzy skumulowanych przy granicy, także szpitale tymczasowe, także po prostu mają tutaj zapasy krwi, no mnóstwo sprzętu wojskowego. No i Jasnowidz Jackowski mówi w ten sposób, że praktycznie tutaj w każdej chwili może dojść do wybuchu konfliktu i w ten konflikt może zaangażować się trzeci gracz, który może doprowadzić do sabotażu, co ostatecznie doprowadzi do wybuchu wojny pomiędzy Rosją a Ukrainą, że Rosja zaatakuje Ukrainę. Czyli mamy taką sytuację praktycznie z jednej strony napiętą, z drugiej strony napiętą i teraz kto zrobi pierwszy krok, od tego rozpoczną się działania militarne. Okaże się, że ten pierwszy krok nie zrobi ani Ukraina, ani też strona rosyjska, a inny duży gracz na arenie międzynarodowej, który doprowadzi praktycznie do tego sabotażu, to żeby praktycznie te państwa rozpoczęły wojnę. No szokująca wizja, przepowiednia jasnowidza Jackowskiego. Jasnowidz mówi w ten sposób, że Putin cofa wojska, jest to swego rodzaju właśnie gra w kotka i w myszkę, jeśli chodzi o Putina. Putin śmieje się z tego, w jaki sposób reaguje cały świat. No ja muszę powiedzieć akurat, że to jest błąd, jeśli chodzi o Putina pod każdym względem, tak? Bo jeżeli nie doprowadzi do wybuchu wojny, to Putin tak naprawdę ośmieszy się, jeśli chodzi o tak naprawdę poważanie w polityce międzynarodowej. Oczywiście no chcielibyśmy, żeby się w ten sposób ośmieszył, tak, bo nie doszłoby do rozlewu krwi. Z drugiej strony, jak doprowadzi do wojny, no to musi zdawać sobie sprawę, że to będzie wojna totalna, tak? To będzie konflikt globalny, co będzie też dla niego niekorzystne. Następnie jasnowidz mówi w ten sposób, że Putin prowokuje, dokonuje prowokacji względem Stanów Zjednoczonych, względem właśnie tutaj Europy. No i właśnie do tej wojny może dojść poprzez prowokację pomiędzy Ukrainą a Rosją, to co się może tam wydarzyć, komuś puszczą nerwy, ale ta prowokacja nie musi mieć miejsca ze strony Ukrainy ani też Rosji.
I tutaj Jasnowidz mówi w ten sposób, tak, że praktycznie cała ta sytuacja może doprowadzić do tego, że świat w końcu zacznie ze sobą rozmawiać, mediować, bo świat teraz nie rozmawia ze sobą, nie mediuje, tak? Zresztą zobaczmy sobie, że te największe zapewnienia, jeśli chodzi o polityków, tak, czy zapewnienia ze strony tych dużych polityków, padają publicznie na konferencjach prasowych, natomiast oni to powinni mówić cztery oczy, tak? Biden powinien mówić na temat konsekwencji tego, jak Putin uderzy jemu w cztery oczy, Putinowi, a nie wygłaszać tutaj tyrady, tak, publicznie, jeśli chodzi o konferencje prasowe. No i Jasnowidz mówi w ten sposób, ma miejsce impas, jeśli chodzi o Rosję i NATO, że świat praktycznie jest niewydolny pod względem surowcowym, a także ekonomicznym, surowcowym przez Chiny, ekonomicznym, tak, tutaj przez, znaczy przez, ekonomicznym przez Chiny, a surowcowym przez Rosję, że prędzej czy później musi dojść do weryfikacji militarnej, tak brzmi ta wizja przepowiednia Jasnowidza Jackowskiego, że teraz przez te ostatnie 2 lata mieliśmy do czynienia z pandemią, cały czas mamy z tą pandemią do czynienia, tak, ale mieliśmy do czynienia praktycznie z strachem społecznym, a teraz mamy dalszy strach społeczny i jeszcze większy wzrost tego strachu społecznego spowodowanego właśnie groźbą realną, groźbą wybuchu wojny, wybuchu konfliktu zbrojnego. No i tutaj Jasnowidz mówi w ten sposób, czy to też nie jest swego rodzaju teatr, ta rzeczywistość, która teraz jest kreowana, nie jest swego rodzaju teatrem, w którym rolę odgrywa właśnie tutaj Putin na tej arenie międzynarodowej. No oczywiście możemy powiedzieć, że to jest swego rodzaju teatr, tak? Natomiast gorzej będzie, jeżeli teatr to jest rzecz, gdzie my idziemy na pewną sztukę i to się kończy praktycznie, kończy się ta sztuka, tak samo jak seans filmowy, na tym seansie filmowym jest happy end, tak? Są dramatyczne zdarzenia i tak dalej, jakiś bohater umiera. Natomiast no, rzeczywistość jest bardziej dramatyczna, tak, no bo ten happy end może nie być korzystny nawet dla samego Putina, tak, nawet po prostu dla jego bliskich, krewnych, bo gdy dojdzie do wybuchu wojny, do użycia bomby atomowej, no to nikt nie będzie wygrany, tak? No nie można, kto powie, że będzie wygrany? Ktoś, kto ucieknie na drugi koniec świata, jest bogaczem, zabierze po prostu złota, sztabki złota na jacht, ktoś po prostu, kto zaatakuje inne państwo. Przecież Putin, a także oligarchowie mają swoje dzieci w Londynie, w różnych miejscach na świecie i tak dalej. Więc tutaj no, każde z tych dzieci, rodzin chce po prostu żyć w dostatku, chcą po prostu żyć tutaj tak w bezpiecznych miejscach na świecie, a gdy dojdzie do wybuchu wojny, takiej sytuacji nie będzie bezpiecznej. No i tutaj Jasnowidz mówi w ten sposób, że albo świat tak naprawdę ze sobą walczy, albo świat na świecie wprowadzany jest globalny strach, globalny praktycznie terror, terror strachu, że wkrótce może dojść do wybuchu wojny. No rzeczywiście no jest ten praktycznie strach, tak, strach związany z pandemią, też strach związany praktycznie z wojną. No chyba człowiek po prostu nierozsądny nie obawiałby się wybuchu wojny, jeśli chodzi o Ukrainę. Co z tego, że to jest daleko od nas, tak, konsekwencje tego wszyscy będziemy odczuwać. Zresztą Jasnowidz Jackowski mówi, tak, Że konsekwencje tego konfliktu odczujemy już latem, będą braki, jeśli chodzi o surowce, braki, jeśli chodzi o towary w sklepach, że praktycznie wszyscy to odczujemy bezpośrednio. Wszyscy to praktycznie odczujemy. Czyli dosyć ciekawa tak naprawdę ta wizja przepowiednia, czyli w ten konflikt miałaby się zaangażować zupełnie inna siła. Pytanie, komu zależałoby na konflikcie, żeby Rosja zaatakowała tutaj Ukrainę? Kto byłby tym tak naprawdę państwem czy mocarstwem, któremu by zależało? To byłaby Europa, Unia Europejska, to byłyby Chiny, może to by były jakieś kraje arabskie. No ja muszę powiedzieć w ten sposób, że często jakby nam się kreuje pewne postacie czy poszczególne państwa, ale pytanie, czy rzeczywiście to są te osoby, które ciągną za te sznurki, tak? Czy po prostu one tak naprawdę wykonują pewne polecenia, zadania, które zostały im zlecone. To też jest kluczowa sprawa, bo być może ktoś jeszcze większy stoi praktycznie tutaj za Rosją. W sensie większy nie chodzi o terytorialnie, tak, że to musi być ogromne państwo czy też mocarstwo w sensie terytorialnym, ale może państwo mniejsze, ale bogate, państwo po prostu, które ma potężne wpływy. Zresztą Jasnowidz Jackowski mówi, że będą mieć miejsce dwa lokalne konflikty, tylko jeden z tych konfliktów przerodzi się w konflikt globalny o dużym charakterze. I ten konflikt na Ukrainie nie byłby tym konfliktem globalnym, a konfliktem globalnym byłby konflikt tak na Bliskim Wschodzie, na przykład Iran kontra Izrael, i z tego konfliktu lokalnego doszłoby do konfliktu globalnego. No tam jakby doszło do wybuchu wojny, tam jest krwawa jatka, tam jest tragedia po prostu, tam jest kompletna... Tutaj jeszcze byłyby, moim zdaniem, byłyby szanse na to, żeby to zastopować, tak? Rosja kontra Ukraina. Natomiast jak tam dojdzie do konfliktu, a więc tutaj Iran kontra Izrael, tam to będzie po prostu krwawa jatka, tam będzie zrzucanie bomb atomowych raz, dwa, tak? Tam nie będzie po prostu żadnej dyskusji. To są państwa, które tak się nienawidzą, że naprawdę tutaj, tam nawet mediacje nic nie dadzą. Natomiast ciekawa też po prostu jest jakby teoria jasnowidza Jackowskiego, który mówi w ten sposób, że Putin gromadzi te wojska rosyjskie przy granicy z Ukrainą w pewnym celu, ponieważ nie godzi się na to, co ma nastąpić na świecie, chociażby na przykład na Bliskim Wschodzie. No oczywiście jest to swego rodzaju pokrętna logika, tak? No bo to można powiedzieć, o miałem ciężkie dzieciństwo, to teraz pójdę i kogoś okradnę, obrabuję bogatego, niech ten bogaty tam dużo nie straci, a ja zyskam trochę pieniędzy, bo miałem ciężkie dzieciństwo, tak, pochodzę z patologicznej rodziny, była bieda i tak dalej. No mówię przykładowo, nie mówię o sobie, tak? No więc no to jest takie łatwe tak naprawdę do tłumaczenia. Natomiast być może rzeczywiście po prostu Putin w ten sposób chce rozgrywać świat, bo Jasnowidz Jackowski mówi właśnie, że Putin gromadząc to wojsko wyraża praktycznie dezaprobatę na to, co ma się wydarzyć na zupełnie innym rejonie na świecie, tak? No więc no jest to pokrętna logika, no bo tutaj jednak jest strach, terror, jeśli chodzi o mieszkańców właśnie Ukrainy. Oni się obawiają tego, co może się wydarzyć, a z drugiej strony to co po prostu Putin by był taki dobry, miłosierny, że w obronie na przykład Iranu gromadziłby te wojska przy Ukrainie, żeby nie doszło na przykład do konfliktu na Bliskim Wschodzie. No nie wiem, no ciężko jest mi tutaj powiedzieć.
Tutaj jasnowidz mówi w ten sposób, że praktycznie teraz wytwarza się w społeczeństwie lęk, który jest trzystopniowy. To jest lęk związany z pandemią, z kryzysem, który ma miejsce teraz, tak, a więc kryzysem ekonomicznym, surowcowym. I trzeci lęk to jest destabilizacja, jeśli chodzi o sytuację społeczną i sytuację ekonomiczną. No właśnie, jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, co na ten temat sądzicie, myślicie. Ja muszę powiedzieć w ten sposób, jeżeli Putin działa na czyjeś zlecenie po prostu innego państwa, to musi naprawdę mieć mega gwarancje mocne, żeby to rozpoczynać, bo moim zdaniem Putin jest przegrany. Znaczy jeszcze nie, może on po prostu podbić nawet Ukrainę, może po prostu podbić kolejne państwa, ale on jest przegrany po prostu jakby w tej sytuacji, bo on sam się wpakował praktycznie w pułapkę. Zobaczcie sobie, jak politycy teraz reagują, wszyscy latają, spotykają się w Londynie, ministrowie sprawiedliwości, ministrowie obrony, tak, premierowie, prezydenci. I teraz jak okaże się po prostu, że to była fikcja, to co mówi Putin, no to Putin nie będzie miał po prostu poważania, jeśli chodzi o sytuację międzynarodową, tak? To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się.